Przypadkowo spotykam panią Anastazję, naszą koleżankę. Ona normalnie tutaj dojeżdża z drugiego krańca Polski, ale to jest tak, fanatyczka naszej rodzimej w ogóle takiej kinematografii krajowej. Może ona coś o sobie opowie, bo jej historia okazała się jest krótsza od mojej, także ja już mogę nazywać się aktorem, ona już prawie pół aktorką, bo to jest krótki staż, nie będę zdradzał, chyba że sama będzie chciała. Także my tu w ramach darmowej zawsze reklamy, jako że zawsze powtarzam, to jest nasza telewizja, ona dla nas, przy nas, opowie chwilę o sobie i to jest jej czas. Ja już nie przerywam, bo mówię zawsze.
Fantastyczny czas.
Zapowiedziałem koleżankę, no.
<laughs> Specjalnie przyjeżdżam na plany w regiony, których nie znam, a tu nas na tym planie fantastycznie jest. Można naprawdę przeżyć przygodę życia. A ja dopiero statystuję od dwóch lat, także tak.
No dlatego mówię, świeża, świeża osoba, świeża, ale jest to jakiś...
Ale bagaż już projektów mam, mam już kilka, kilka bardzo ładnych plecaków jest zapakowanych.
No tak, ja mówię, tak.
<laughs>
Historia, wpadajcie na jej media społecznościowe, na jej Facebook. W komentarzach tam napiszemy, kto to jest, znaczy ja ją odhaczę oczywiście, jak to wejdzie na kanał. I normalnie ona, ona jeździ po całej Polsce, ja dziś jest tutaj, jutro w Łodzi, jutro może być w Katowicach, w Nowym Sączu, gdziekolwiek.
Tak, oczywiście. <laughs>
Polecamy ją, także jeżeli pasuje do produkcji.
I emeryci, jeżeli to słyszycie, ruszajcie pupska i jeźdźcie. To jest po prostu przygoda, przygoda życia, to są czasy, to są wycieczki. Ta dieta, którą płacą nam na planie, wystarczy na pokrycie, pokrycie kosztów podróży.
Ja teraz szybko przerywam padło słowo emeryci, czyli chcesz powiedzieć, to znaczy, że jesteś emerytką?
<laughs> Oczywiście, emerytka i od dwóch lat jeżdżę sobie.
To jest to, co naszej koleżanki, którą czekają na tam, boimy się teraz nowej technologii, że ona zastąpi nas, statystów w rolach tych sztuczna inteligencja będzie pracować, ale myślę, że to, to nigdy nie nastąpi, przynajmniej nie za naszego życia, a później już będzie się martwił.
Oj nie, statyści zawsze będą.
A my tymczasem ruszamy, projekty czekają. No także mówię, no jest sposób też, jeżeli jesteś emerytką, także ten odzew, no jest, nie leżymy, nie leżymy, a jeszcze ja przy okazji już kończąc naprawdę apel do młodych ludzi, którzy mówią w wieku trzydziestu czterdziestu lat, że już nie mają sił, wracają się, odpoczywają, są ciągle złe, tu jest akcja, to wpadajcie na planę, bo to jest ciągle akcja, kamera akcja, no co ty na to się.
Dokładnie się można poprzyglądać z drugiej strony kamery i naprawdę się nie ma ochoty nawet oglądać telewizora, bo widzimy to z drugiej strony, zupełnie innej, ciekawszej, w innej odsłonie. Także to jest przepiękne i na żywo, na żywo, na żywo.
Także pozdrawiam, przed wami Alicja, Polska, Katowice, a ty dzisiaj Warszawa.
<laughs>
Ona może być w każdej chwili wszędzie.
Anastazja. <laughs>
<laughs> Dziękujemy, pozdrawiamy, hej.
Pozdrawiamy.